Serwetka z logo to więcej niż element zastawy stołowej. W tym filmie dowiesz się, jak wykorzystać serwetkę do tego, aby promować Twój biznes. Czy jest to opłacalna inwestycja? Czy warto w to inwestować? Czy jest to łatwe do wykonania i jakie wiążą się z tym koszty? O tym wszystkim w dzisiejszym filmie. Serdecznie zapraszam. Czy warto wybrać serwetkę z Twoim logo? Zobacz, przychodzą goście do Twojego lokalu. Korzystają z serwetki. Przed sobą mają serwetkę z Twoim logo. Serwetkę możesz wykorzystać również do tego, aby nanieść jakąś fajną informację również z drugiej strony. Serwetkę możesz wykorzystać na wiele rodzajów. Możesz nawet nanieść kod Q R. Ale dlaczego jest ważna serwetka z logo? Często goście przychodzą do restauracji, siadają, zamawiają napoje, drinki, a serwetka z Twoim logo jest cały czas przy nich. Cały czas patrzą na nazwę Twojej firmy i pozytywne doświadczenia, które mają, świetnie spędzony czas w miłym towarzystwie, będą kojarzyli właśnie z Twoją nazwą firmy. Bardzo często jest tak, że zapraszasz gości na imprezę do lokalu, podając im nazwę i adres. Często przypinasz pineskę. Goście wchodzą i nie pamiętają nazwy firmy tej restauracji, w której się dobrze bawili. Natomiast kiedy ekspozycja Twojego logo jest cały czas przed nimi, bardzo łatwo ją zapamiętają. Czy wiesz, że naniesienie logo na serwetkę jest naprawdę niewielkim kosztem w porównaniu z zakupem czystych serwetek bez tego nadruku? Wybór serwetek jest bardzo duży. Jest ogromny wybór zarówno materiałów, jak i kolorów. Możesz serwetkę zastosować w ekskluzywnej restauracji, bardzo eleganckiej, ale również w nowoczesnym pubie, kawiarni czy w innych miejscach. Serwetkę z nadrukiem możesz wykorzystać nie tylko do promocji swojego logo, ale również do przekazania ważnych informacji, które chciałbyś, aby klienci zapamiętali i kojarzyli z Twoją nazwą firmy. Bardzo wielu klientów, korzystając z serwetek z nadrukiem, uważa, że są one eleganckim i ekskluzywnym dodatkiem do zastawy stołowej, podkreśla prestiż i elegancję miejsca. Jeśli zainteresował Cię temat serwetki z nadrukiem, to dzisiaj porozmawiamy z Katarzyną Goździk, która w firmie Higiena Serwis obsługuje klientów zainteresowanych personalizacją serwetek i innych produktów.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry. Kasiu, powiedz mi, jakie firmy najczęściej zgłaszają się do nas i chcą wyprodukować dla siebie serwetki z logo?
Najczęściej są to hotele, restauracje, lodziarnie, piekarnie, ale również salony samochodowe i firmy eventowe.
O, to szeroki zakres klientów.
Tak.
A na jakich serwetkach wykonujemy nadruk?
Nadruk wykonujemy na serwetkach dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery i trzydzieści trzy na trzydzieści trzy z bibuły i w rozmiarze czterdzieści na czterdzieści z materiału Airlaid.
Chciałam tylko pokazać Państwu, jak wyglądają te serwetki. To jest serwetka dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery, tak zwana koktajlowa.
To jest serwetka trzydzieści trzy na trzydzieści trzy złożona na jedną ósmą, jednowarstwowa. A tak wyglądają serwetki czterdzieści na czterdzieści z materiału typu Airlaid. Materiał typu Airlaid to jest taki materiał, który w dotyku przypomina materiał. Są to bardzo ekskluzywne serwetki, które można, e, drukować w formie, e, prostej, czyli złożone na jedną czwartą, ale również mogą być w ten sposób złożone, które stanowią etui na sztućce. A które z wymienionych serwetek cieszą się największą popularnością i dlaczego?
Największą popularnością cieszą się serwetki koktajlowe w rozmiarze dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery i trzydzieści trzy na trzydzieści trzy, ponieważ jest to codzienna serwetka, która ma bardzo wiele zastosowań w restauracjach, w lodziarniach, do podawania, serwowania posiłków, do kawy, do wina.
I takie serwetki najczęściej spotykamy u naszych klientów. A ile kolorów może być naniesionych na serwetkę z nadrukiem?
Maksymalna ilość kolorów to cztery.
Y, a czy klient musi podać nam konkretne kolory, mm, swojego logo w Pantonie lub w cmyku?
Klienci podają konkretne kolory, mają już swój projekt. Ewentualnie możemy pomóc, jeżeli potrzebujemy coś jeszcze dodać, jakiś adres mailowy na przykład, jakąś, jakiś motyw, jakiś dodatko-, dodatkowy motyw.
Mhm. Okej. A jeśli klient nie zna swoich kolorów Pantonu, to chyba graficy, z tego co pamiętam, e, potrafią dopasować kolor do odpowiedniego logo z tych kolorów, które są w dyspozycji w, w drukarni.
Potrafią, często właśnie doradzamy klientom w ten sposób.
A jakie są minimalne ilości serwetek, które musi zamówić klient, aby mieć swoją serwetkę z logo?
Minimalne ilości to dwanaście tysięcy sztuk. Wszystko jest uzależnione od rodzaju serwetki, materiału i rodzaju składania serwetki.
Mhm. Warto dodać, że serwetki z nadrukiem wykonywane są na specjalnych maszynach. My zlecamy wykonanie serwetek do drukarni, która produkuje tylko i wyłącznie serwetki z nadrukiem. A w związku z tym jest to cały proces, który musi być, e, poczyniony, aby serwetka finalnie była i wydrukowana, i złożona. Serwetki najbardziej popularne, czyli dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery i trzydzieści trzy na trzydzieści trzy, są mniej więcej drukowane w ilościach dwadzieścia cztery tysiące lub trzydzieści sześć tysięcy, czasami czterdzieści osiem. Wynika właśnie to z procesu produkcyjnego serwetek. Może się wydawać to dla odbiorcy dużą ilością serwetek, natomiast finalnie jest to około dziesięciu do czternastu kartonów, więc to nie są bardzo duże, e, ilości, które są potrzebne dla hotelu, restauracji, piekarni czy dużej firmy eventowej. A jak duży może być nadruk naniesiony na serwetkę?
Nadruk może mieć całą powierzchnię największej serwetki, to znaczy czterdzieści na czterdzieści.
Ale wtedy jest w normalnej cenie, czy są dopłaty?
Są dopłaty, wtedy jest indywidualna wycena.
Mhm. Ale najczęściej jest to nadruk najprawdopodobniej na jednej stronie serwetki, mniej więcej taki, taka wielkość.
Tak.
Może być ułożony centralnie, może być ułożony z boku.
Bądź na dole.
Bądź na dole. Często klienci wykorzystują serwetkę do tego, aby również z tyłu nanieść jakieś fajne informacje albo jakąś sentencję swojej firmy lub adres strony internetowej, albo będą życzyli klientom świetnej zabawy. Wspomnieliśmy już o minimalnych ilościach nadruku na serwetce, natomiast serwetki pakowane są potem w pakiety i są umieszczane w kartonach. Ile mniej więcej tak średnio jest w takim pakiecie serwetek, które są już przygotowane z naszym nadrukiem?
To jest też zależne od rodzaju serwetki, od składania, ale jest to liczba stu do dwustu sztuk w pakiecie.
Mhm. Czasem chyba po czterysta jest przy tych mniejszych serwetkach, z tego co pamiętam, prawda?
Też, tak, przy mniejszych.
Tak, przy mniejszych jest czterysta. Jest to o tyle ważne, że potem ten pakiet można łatwo wsadzić do szafki lub e, trzymając pakiet rozkładać serwetki do, y, lub na stół do, do kładzenia przy, mm, przy zastawie stołowej.
Tak, do przechowywania.
A proszę mi powiedzieć, bo to jest bardzo ważne dla naszych klientów, czy jeżeli klient złoży u nas zamówienie na tą minimalną ilość serwetek, czy on musi to zamówienie odebrać jednorazowo, czy na przykład e, może odbierać to partiami?
Musi odebrać jednorazowo takie zamówienie od nas.
Mhm, tak. Wynika to z tej przyczyny, że jest to produkt wykonany i sygnowany tylko wyłącznie nazwą danego klienta. Jest to produkt indywidualnie wykonany pod zamówienie, w związku z tym klient odbiera ten produkt od nas jednorazowo i my już nie przejmujemy odpowiedzialności, jeżeli ten towar był u nas był na magazynie. Więc e, tę ilość klienci odbierają i ta ilość to jest, tak jak powiedziałam wcześniej, około dziesięć do czternastu kartonów, więc naprawdę nie są to olbrzymie ilości. A przejdźmy do kolejnego bardzo ważnego pytania i tutaj Kasia w tym jest bardzo dobra, ponieważ porozmawiamy teraz o tym, jak przygotowujemy nadruk, jak przygotowujemy projekt serwetki z nadrukiem. Wspomniałyśmy już wcześniej, że klient podaje nam, przesyła nam swoje logo w P D F-ie najczęściej i podaje kolory Pantonu lub cmyka. Co dalej?
Do wykonania projektu dla klienta potrzebujemy kilku informacji. Ustalamy z klientem rodzaj serwetki, kolor, ile warstw serwetka ma, ile ma mieć warstw serwetka, gdzie ma być umiejscowione logo,
Ile kolorów w logo jest potrzebne, tak, bo to wcześniej o tym mówiliśmy.
ile kolorów, ile kolorów w logo, tak, to jest bardzo ważne, tak.
Mhm.
Taki projekt wysyłamy do grafika. W ciągu jednego dnia grafik przysyła nam gotowy projekt do akceptacji klienta.
Mhm.
Jeżeli wszystko jest w porządku, klient akceptuje ten projekt, przesyłamy fakturkę proformę do opłacenia w stu procentach i wtedy ruszamy z produkcją serwetki.
Mhm. Mhm.
Warto dodać, że projekt, który jeżeli przesyłamy do klienta i klient ma jakieś drobne uwagi, to bezpłatnie oczywiście nanosimy poprawki, tak?
Bezpłatnie i nie ma ilości
E, ilości poprawek, tak? Nie ma limitu ilości poprawek.
poprawek, tak, nie ma limitu.
Więc my też często klientom sugerujemy, podpowiadamy, w którym miejscu jest dobrze umieścić logo, bo czasami klienci proszą nas o taką konsultację.
Tak.
I dodajmy, że na wykonanie serwetek z nadrukiem nie podpisujemy umowy, tylko właśnie faktura pro forma, którą klienci nam zapłacą, jest jakby złożeniem zamówienia na wykonanie serwetki.
Gwarancją, tak. Mhm.
Okej, dobrze. A ile czasu potrzebujemy na wydrukowanie tej serwetki? Ile klient musi czekać na wykonanie serwetki?
Mamy taki e, czas oczekiwania ustalony cztery pięć tygodni, natomiast e, to się też często gęsto skraca.
Mhm. Ale w sezonie letnim może się wydłużyć.
W sezonie może się wydłużyć, tak.
Tak, bo wtedy dużo klientów.
To bardzo często, tak, zaznaczamy, że może się wydłużyć, tak.
Mhm. Serwetki z nadrukiem są bardzo popularne w ogródkach e, i wtedy mamy większe zapotrzebowanie na nadruk. W związku z tym to oczekiwanie może się wydłużyć do sześciu, czasami ośmiu tygodni. Więc dla klientów, którzy chcieliby mieć serwetki w określonym czasie, warto zadbać o to, aby wcześniej zgłosić się do nas i złożyć zamówienie na serwetki z dużym wyprzedzeniem czasowym.
Zapraszamy dużo wcześniej.
Mhm. A właśnie, jest jeszcze takie pytanie, bo często klienci się pytają, czy zanim zdecydują się na nadruk serwetki, czy mogą y, otrzymać wcześniej serwetkę z własnym nadrukiem, żeby oni mogli zobaczyć, jak to wygląda jeden do jednego. Więc od razu tutaj dodam, że nie ma takiej możliwości, abyśmy wykonali próbkę z nadrukiem, bo to nadruk, tak, jednej serwetki, ponieważ to robi maszyna.
Jednej serwetki.
Natomiast projekt, który my Państwu przekazujemy, jest praktycznie jeden do jednego. On będzie bardzo łatwo oddawał e, nadruk i kolory na serwetce. Natomiast zawsze możemy Państwu przesłać próbkę serwetki, którą mamy, innego klienta, po to, abyście Państwo zobaczyli jakość nadruku oraz jakość serwetki.
Tak.
Prawda? Bo często klienci chcieliby zobaczyć wcześniej, no ale z prostych przyczyn technicznych nie jesteśmy w stanie sprostać tej potrzebie, aby dać klientowi gotowy produkt, jedną serwetkę z jego logo, bo tak jak wcześniej wspomniałam, z powodów technicznych jest to niemożliwe. Często klienci, którzy zgłaszają się do nas i chcieliby mieć serwetkę z nadrukiem, obawiają się, że koszt serwetki z nadrukiem jest bardzo wysoki, dużo droższy niż serwetek czystych bez nadruku. Czy jest to prawda?
Nie jest to prawdą. Jest to znikomy groszowy koszt. I różnica jest naprawdę bardzo malutka.
Czyli generalnie gdyby klient kupił sobie dziesięć kartonów serwetek bez nadruku versus dziesięć kartonów serwetki z nadrukiem, różnica będzie naprawdę niewielka.
Tak.
Czyli w ten sposób mamy odpowiedź na to, iż jest to praktycznie darmowa reklama, bo kupujesz tak czy inaczej serwetkę, a nadruk Twojego logo masz już za naprawdę niewielką kwotę.
Wiemy już w zasadzie, jakie serwetki są najbardziej popularne, jak wykonać projekt, co jest nam potrzebne do tego, aby można było Twoje logo umieścić na serwetce. Natomiast chciałabym podkreślić to, co jest bardzo ważne dla naszych klientów. Przede wszystkim to, że od momentu zapytania o serwetki klient otrzymuje od nas tego samego dnia lub na drugi dzień ofertę cenową dotyczącą właśnie wybranego rodzaju serwetki i kolorów nadruku, a w ciągu następnego dnia lub tego samego dnia otrzymuje od nas projekt, czyli maksymalny czas od złożenia zapytania na serwetkę z logo do otrzymania własnego projektu to jest upływa chyba maksymalnie dwa dni robocze.
Dwóch dni, tak.
A, no właśnie. I to jest bardzo krótki czas, więc możesz szybko podjąć decyzję o tym, czy chcesz serwetkę z nadrukiem, czy nie. Kolejną ważną e, rzeczą jest to, że jeśli klient do nas się zgłasza i nie ma pomysłu, gdzie umieścić logo, co ma być podane na serwetce, w którym miejscu go umieścić albo co można jeszcze fajnego zrobić, to my, korzystając z naszego doświadczenia, dzielimy się naszą wiedzą i pomagamy naszym klientom.
Zaopiekujemy się klientem.
Tak. Więc to też pomagamy. I bardzo fajna rzecz, o której wcześniej nie wspomnieliśmy, wycena, którą przygotowujemy na serwetki, zawiera już koszty transportu, więc już nie masz dodatkowych opłat za wysyłkę palety serwetek do Ciebie. Czyli jak tylko serwetki do nas docierają z produkcji, my wysyłamy ją do Ciebie. Jeżeli zainteresował Cię temat serwetki z nadrukiem i chciałbyś dokonać własnej, indywidualnej wyceny serwetek dla Ciebie, to serdecznie zapraszam Cię do kontaktu z nami. Na naszej stronie w w w kropka higiena serwis kropka p l w zakładce Kontakt znajdziesz telefon do Kasi i skontaktuj się bezpośrednio z Kasią i otrzymasz bardzo szybko wycenę. Kasiu, dziękuję Ci za miłą rozmowę i za bardzo dużą wiedzę merytoryczną. Jestem pewna, że klienci skorzystają z tych informacji, które podaliśmy.
Dziękuję również.
I Tobie, widzu, również dziękuję. A jeśli temat higieny Cię interesuje, kliknij czerwony przycisk pod filmem i subskrybuj nasz kanał.